Cześć, od premiery Zendikar Rising upłynęło już sporo czasu, a my nadal nie opowiedzieliśmy sobie historii, jaką ten dodatek skrywa. Pora więc to nadrobić. Zwlekałem z tematem, ponieważ Wizardzi wrócili do wydawania cyklu artykułów zawierających w sobie opowiadania. Chciałem więc mieć pewność, że pojawiło się już wszystko, zanim zebrałem się za zgłębianie tematu. Wspomniane artykuły zostały podzielone na wątek główny i poboczne historie. Ja dzisiaj zapraszam Was na tę ich część, w której zagrożone będzie istnienie całego Zendikaru, a ścierać się będzie między sobą trójka dobrze nam już znanych wędrowców: Nahiri, Nissa i Jace. Zanim wgryziemy się w dość zgrabnie napisaną historię, moim zdaniem znacznie lepszą niż ta z War of the Spark i porównywalną z Throne of Eldraine, to chciałbym wam krótko przybliżyć sam Zendikar. Przyznaję, że jest to jedna z moich ulubionych krain ze względu na swój bardzo oryginalny i unikalny ekosystem. Na tym planie pojawimy się już po raz trzeci, jeśli patrzymy na same dodatki, natomiast historycznie jest to jeden z najważniejszych światów w M T G. Wynika to ze zlokalizowanych na nim niewyobrażalnych zasobów many, które zwróciły uwagę Eldrazich i duże ilości wędrowców znajdujących się na obu krańcach skali charakterów. Przed wiekami Zendikar niewiele różnił się od innych podobnych światów. Najbardziej rozwiniętą cywilizacją była tu rasa Kor, która podbiła wszystkie kontynenty i stworzyła potężne imperium nazwane od swojej stolicy Makindi. Rasa Kor była miłośnikami pokoju i prawa, <laughs> natomiast kultywowała zasadę: jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Swoich poddanych traktowali dość opresyjnie i wszędzie budowali twierdze, które przy pomocy swojej litomancji, czyli magii wpływającej na skały, zawieszali w powietrzu. Historię Eldrazich opowiemy sobie innym razem, ale na potrzeby tego filmu musicie wiedzieć, że trójka wędrowców Nahiri, Sorin i Ugin uwięzili te potężne byty właśnie na Zendikarze przy pomocy Hedronów. Wszystko byłoby pięknie, gdyby nie to, że trójka tytanów się uwolniła i zaczęła siać zniszczenie, żywiąc się bogatym w manę światem. Eldrazich udało się pokonać i to w zasadzie dwukrotnie, natomiast na Zendikarze wydarzyło się wówczas coś jeszcze. Dusza planu, czyli sama jego istota, postanowiła się bronić przed inwazją najeźdźców, co doprowadziło do powstania dzikiego zjawiska, które ciężko jest do końca sklasyfikować. Nazwano je The Roil, czyli wir, i były to losowe, tektoniczno-klimatyczno-pogodowe reakcje i erupcje many. Tornada, sztormy, powodzie, trzęsienia ziemi, wznoszące się skały, gejzery, nagle pojawiające się leje, którym towarzyszyły narodziny żywiołaków. Wszystkie te atrakcje pojawiają się w mniej lub bardziej regularnych odstępach czasu, sprawiając, że Zendikar nie jest bezpiecznym miejscem do życia, a cały świat to jeden wielki dziki zachód. Zamieszkują go najróżniejsze rasy, głównie Kor, merfolki, elfy, ludzie i wampiry, które na tym planie zostały stworzone przez Eldrazich. Wszystko to ulokowane jest na siedmiu kontynentach: Akom, Bala Ged, Guldras, Ondu, Sejiri i Tazeem.
zdewastowanych przez wizytę Eldrazich. Naszą właściwą opowieść zaczynamy w momencie, kiedy Nahiri, będąca wędrowcem litomancerką, zdolną kształtować skały zgodnie ze swoją wolą, udaje się na wyprawę do Skycliff. Te starożytne ruiny, będące pozostałościami niegdyś wielkiego Imperium Kor, zostały wypchnięte na powierzchnię planu z mroków niepamięci Ziemi w trakcie inwazji Eldrazich. Poszatkowane ruiny unoszą się nad każdym z kontynentów Zendikaru, skrywając sekrety, czekające na odkrycie przez ciekawskich poszukiwaczy przygód. Nikt nie wie, co może się w nich kryć. Nikt poza wędrowczynią na tyle starą, by pamiętać czasy świetności ludu Kor, która jednocześnie zaliczyła w pewnym momencie odlot, znudzona doczesnością i pogrążyła się w medytacji, pilnując swoich hedronów, mających więzić Eldrazich i Ob Nixilisa. Efekty znamy z poprzednich dwóch wizyt na tym planie. Musicie pamiętać, że Nahiri, podobnie jak Sorin i Ugin, są planeswalkerami sprzed Mendingu i pamiętają czasy potęgi, za którą tak tęskni Bolas. To również sama Nahiri była w pewien sposób odpowiedzialna za sukcesy rasy Kor, gdyż to ona nauczyła ich litomancji i przez wieki była ich patronką. Nahiri, próbując dotrzeć do zawieszonych w powietrzu ruin, oszukuje, budując sobie samej stopnie ze skał. Jej wspinaczkę przerywa jednak efekt wiru, który niszczy jej drabinę. W trakcie wspinaczki dołącza do niej druga planeswalkerka pochodząca z Zendikaru, czyli Nissa. Obie panie nie miały do tej pory specjalnie okazji do współpracy, za wyjątkiem wydarzeń z War of the Spark, kiedy to wszyscy walczyli po jednej stronie przeciwko Bolasowi. Natomiast wygląda na to, że obie postanowiły działać razem, by uzdrowić swój rodzimy plan i zaleczyć chaos wywołujący wir. Ewidentnie to Nahiri wie, jaki jest plan, a Nissa próbuje być po prostu przydatna, mając w pamięci swoje poprzednie perypetie i przyjaźnie, których nie można nazwać specjalnie udanymi. Gdzieś w głowie rozpamiętuje też śmierć Gideona i próbuje się na nim wzorować. Zwiedzając Skycliff, ścierają się z kolejnymi przeciwnikami i unikają zainstalowanych tam pułapek. W końcu błądzą, nie mogąc znaleźć celu, do którego prowadziła ich Nahiri. Nissa jednak przyzywa elementala, tworząc go z okolicznej roślinności, który doprowadza ich do celu. Celem tym zdaje się być tajemniczy artefakt zwany lithoform Core, który dzięki swojej mocy potrafi zastopować efekty wiru, stanowiąc też klucz do kolejnych elementów szerszej układanki. Już kilka chwil później Nahiri ma okazję do zaprezentowania jego mocy. Niestety wygląda na to, że artefakt niszczy nie tylko losowe wyładowania wiru, ale też elementala i narusza okoliczną przyrodę. Nissie zapala się czerwona lampka, szczególnie, że chociaż ona traktowała żywiołaka jak przyjaciela, Nahiri w ogóle nie przejęła się jego śmiercią. Wygląda na to, że panie mają mocno różne koncepcje uzdrawiania Zendikaru. Jedna chce zniszczyć dziką energię rządzącą tym światem, druga zaś pragnie harmonii i jedności. Dochodzi do spięcia, po którym Nahiri, przekonana, że młoda Nissa nie ma jej nic do zaoferowania, wyrusza na poszukiwania kolejnych artefaktów, a elfka przenosi się na Ravnikę, chcąc znaleźć pomoc w przekonaniu albo pokonaniu Nahiri. Możecie sobie wyobrazić, że ktoś pośrednio odpowiedzialny za zniszczenie Vitu-Ghazi nie cieszy się najlepszą popularnością na rządzonym przez gildię planie.
Nissa dociera do Jace'a i wyjątkowo żywiołowo, jak na siebie, próbuje uzyskać jego wsparcie. Ten jednak wydaje się być bardziej zaintrygowany zagadką, jaką stanowi lithoform core, niż niebezpieczeństwem, jakie stanowi Nahiri. Zielona Walkerka niezadowolona wraca na Zendikar, zamierzając wziąć sprawę w swoje ręce. Do Jace'a natomiast dociera, że wypadałoby się tam również pofatygować. Dręczą go wyrzuty sumienia spowodowane tajemnicą skrywaną przed przyjaciółmi. Nikomu przecież nie powiedział, że Bolas nadal żyje, a ten cały lithoform core może się do czegoś przydać. Tymczasem Nahiri dochodzi do wniosku, że mimo całej swojej mocy ledwo udało jej się podołać zadaniu i to dzięki wsparciu Nissy. Teraz bez niej zdobycie kolejnych artefaktów może już nie być takie proste, dlatego postanawia zebrać drużynę. W tym celu udaje się do odbudowanego po finalnym starciu z Ulamogiem i Kozilekiem miasta Seagate, gdzie, jak się dowiadujemy, istnieje ufundowana przez nią organizacja zrzeszająca poszukiwaczy przygód. Wybiera najlepszą czwórkę i podpisuje z nimi kontrakt. W skład grupy wchodzi mistrzyni wspinaczki i walki Akiri, magini Kaza, kleryk o imponującej brodzie Ora i łotrzyk Merfolk Zaret. Jako że byli to najlepsi z najlepszych, żeby przekonać ich do wspólnej wyprawy, trzeba było czegoś więcej niż waluty. Trzeba było zyskać ich szacunek. A zrobić to można było grając z nimi w magiczne karty. Gra polegała na tym, by opowiadając o swoich dokonaniach przebić historię przeciwników, a jeśli wspomniane heroiczne czyny były prawdą, karty w magiczny sposób wędrowały do zwycięzcy. Nahiri akurat miała co opowiadać i pokonała resztę grupy bez problemu, wyciągając kilka ze swoich przygód nie z tego planu. Nie zyskała jednak bezwzględnej lojalności, Zaret był targany wątpliwościami. Plan, którym się podzieliła biało-czerwona łokerka, zakładał przywrócenie do świetności Imperium Kor i korzystanie z magii jądra Lithoform. Łotrzyk znał Imperium Kor jedynie z ruin wojskowych twierdz, a niszczycielska magia artefaktu nazbyt przypominała mu o Eldrazich, o których wszyscy mieszkańcy Zendikaru nigdy nie zapomną. Nie zapowiadało się to najlepiej, ale jako że chciał trzymać rękę na pulsie, to wyruszył w drogę. Zapobiegawczo przekonał jednak szefową gildii Kesenię, żeby tak na wszelki wypadek zorganizowała kupca, który ewentualnie spienięży trofea z wyprawy, gdyby coś poszło nie tak. Następnego dnia grupa wyruszyła do pozostałości Skycliff na Murasie. Było to najbardziej niedostępne i niebezpieczne spośród znanych ruin, omijane szerokim łukiem przez wszystkich innych poszukiwaczy. Tymczasem Jace w poszukiwaniu Nissy również trafił do Seagate, gdzie traktowany był z odpowiednimi jak dla wybawiciela planu honorami. Tam też dowiedział się od Kesenii o poczynaniach Nahiri. Wychodząc z budynku został zaatakowany przez krabogrzyba niewrażliwego na jego iluzję. Skórę uratował mu elemental wysłany przez Nissę. Wspólnie postanowili udać się na zwiedzanie Skycliff tropem litomancerki. Co byłoby niezwykłe w wykonaniu Jace'a sprzed Ixalanu, bo wymagałoby sporej tężyzny fizycznej. Ale nowy, wytrenowany przez wraskę niebieski wędrowiec prężył muskuły gotów podjąć się wyzwania.
Grupa Nahiri dzięki jej pomocy powoli wspinała się do Skycliff. Mimo to trasa była niezwykle wymagająca i grupa ledwo sobie radziła. Szczególnie, że sama Walkerka nie oglądała się za siebie pogrążona we własnych myślach. W trakcie drogi odkrywa jeden ze swoich hedronów, który przypomina jej o Uginie, Sorinie, ich zdradzie i własnej porażce w więzieniu Eldrazi. Na szczycie ruin wykorzystuje poprzednio znaleziony artefakt w formie klucza, by otworzyć wrota, a dzięki talentom grupy pokonuje pułapki czające się po drodze. Zespół dociera do sali, którą widzieliśmy na trailerze dodatku. Znajduje się tam silnik Lithoform będący celem Walkerki. Wir zdaje się być niemal świadomy i ten moment obiera sobie na kolejną erupcję swojej nieprzewidywalnej energii. Kaza i Ora ewakuują się na dół z pomocą magii i tymczasem pozostała trójka wykrada artefakt. Następuje kolejna erupcja, Zaret i Akiri przerażeni mocą artefaktu próbują go delikatnie przejąć z rąk Nahiri, a jednak zaczyna podejrzewać ich o zdradę. W trakcie ucieczki z rozpadających się ruin twierdzy natrafiają na kolejną emanację wiru w postaci elementala lawy. Nahiri wykorzystuje moc artefaktu i przemienia całą okolicę w popiół, wliczając w to najbardziej niepewnego członka zespołu, czyli Zareta. Lithoform zdaje się przemawiać do całej grupy i wpływać na ich myśli niczym jedyny pierścień. Akiri zostaje zrzucona przez Nahiri z platformy w bezdenną przepaść, kiedy w rozpaczy po merfolku, który był jej ukochanym, próbuje wyrwać jej artefakt. Wojowniczka nie rozbiła się jednak o ziemię, bo w trakcie upadku została złapana przez kolejnego kontrolowanego przez Nissę żywiołaka. Po wymianie historii wspólnie ruszyli śladem Nahiri, przeskakując po kolejnych platformach. Szybko ją znaleźli i wywiązała się walka. W pewnym momencie Nahiri niemal została pokonana po tym, jak Jace zaatakował jej umysł. Jednak w odpowiedzi litomancerka rzuciła w niego wielkim głazem, który sprawił, że spadł z platformy. Uratowała go Akiri, tym razem w pełni kontrolująca upadek dzięki swoim talentom we wspinaczce i specjalistycznemu ekwipunkowi. Bezpiecznie odstawia więc Jace'a na ziemię, Nahiri ucieka, a Nissa pędzi w ślad za nią. Jace na szczęście spędził w umyśle Nahiri na tyle dużo czasu, że dowiedział się, że wybiera się ona do ruin śpiewającego miasta. Tam planuje połączyć silnik z kolejnym reliktem połączonym z siecią leyline'ów rozlokowanych na całym Zendikarze, co sprawia, że jest to idealne miejsce do pracy. Żądna zemsty Akiri obiecuje odprowadzić Jace'a do ruin razem z Orachem i Kazą, ale nie zamierza przekraczać ich progu, gdyż nikt jeszcze stamtąd nie wrócił i krążą legendy o szaleństwie, w jakie wpadają ludzie zwabieni szeptami i śpiewami wsłyszanymi w mieście. Jace się tym nie przejmuje i sam podejmuje dalszą wędrówkę, by po chwili wpaść w zasadzkę Nahiri. Tych dwoje mniej ze sobą walczy, a więcej dyskutuje. Okazuje się, że Nahiri tak sama nie do końca wie, jaki efekt wywoła artefakt, ma natomiast jasną wizję idealnego Zendikaru, pełnego ładu i porządku oraz prosperujących niczym Ravnica miast rządzonych przez Kor.
Jace docenia tę koncepcję, jednak nie udaje mu się przekonać litomancerki, by najpierw wyruszyła z nim na Ravnikę w celu zbadania artefaktu, zanim go użyją, żeby przypadkiem nie wywołać efektu odwrotnego od zamierzonego. Nahiri oskarża go o chęć kradzieży i ucieka. Im bardziej Jace porusza się w głąb miasta, tym bardziej śpiew się nasila, ogłupiając nawet jego. W końcu zmuszony jest sięgnąć po zaklęcie, które miał przygotowane specjalnie przeciw Bolasowi i jego iluzjom, by odciąć się od wpływu świata zewnętrznego na umysł, wygłusza otaczającą go przestrzeń. Dalej znajduje Nahiri, która również ma trudności z poskładaniem się do kupy. Jace w końcu osiąga z nią porozumienie dla dobra Zendikaru i pomaga jej wygłuszyć męczące dźwięki. Nahiri odkrywa jednak, że relikt, którego szukała, został uszkodzony i nie nadaje się już do niczego. Wtedy na scenę wkracza autorka tych zniszczeń, czyli Nissa, razem z największym elementalem, jakiego którekolwiek z nich kiedykolwiek widziało, Ashają. Jace próbuje zawrzeć pokój między obiema paniami, jednak wydaje się to niemożliwe, szczególnie że Jace nie do końca poważnie traktuje Nissę i jej więź z Ashają, którą ta traktuje jak najlepszą przyjaciółkę, a Jace jak kupę gałęzi, które kiedyś odrosną. Nahiri dodatkowo nie zamierza słuchać młódki, która uwolniła Eldrazi, przekonana o tym, że sama wie, co jest najlepsze dla Zendikaru. No i wywiązuje się spodziewana walka, mająca dość niespodziewany przebieg, bo wydawać by się mogło, że Nissa jest na straconej pozycji przeciwko parze wędrowców. Nic bardziej mylnego. A oboje dają nogę i próbują uciec z miasta, ścigani przez mniejsze elementale. Nie uciekli jednak specjalnie daleko, bo u bram czekała już na nich wściekła Nissa, która z pomocą elementali porusza się znacznie, znacznie szybciej. Rozpoczyna się kolejna runda, w której Jace stara się nie ranić żywiołaków i walczy iluzjami, natomiast Nahiri się nie patyczkuje, a mimo to średnio sobie z Nissą radzi, bo ta w stanie berserkerka okazuje się być równie mocnym przeciwnikiem co Bolas czy Eldrazi. Nahiri zaczyna mieć second thoughts, wygląda na to, że samozwańcza Protector of Zendikar ściera się z Nissą reprezentującą sam Zendikar. Ostatecznie jednak jeszcze bardziej upiera się przy swojej koncepcji i wycofuje w głąb miasta, gdzie znajduje się więcej kamieni, które można wykorzystać do walki i ochrony artefaktu. Jacenty rusza za nią, ponieważ pragnie, żeby silnik znalazł się w bardziej neutralnych rękach. Nahiri zamyka ich na cztery spusty wewnątrz miasta i tym razem ściera się właśnie z niebieskim wędrowcem, którego podejrzewa o zdradę. I już kiedy miała wykończyć Jace'a, na imprezę wpadł Sorin. To oczywiście płachta na byka, ale jak się domyślacie, była to tylko iluzja zrobiona przez Jace'a. Osłabiło to koncentrację Nahiri i Jacenty przejął nad nią kontrolę na wystarczająco długo, by ukraść relikt i zwiać. Na zewnątrz czekała na niego Nissa, z którą mistrz iluzji chciał się za wszelką cenę dogadać. Ashaya go uwięziła, a artefakt wpadł w ręce Nissy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Nissa jako jedyna potrafiła się komunikować wprost z duszą Zendikaru. W trakcie kiedy wkurwiona Nahiri wraca do gry, a Jace miota się między dwiema kobietami, Nissa zaczyna słyszeć głosy. Silnik, a w zasadzie sam Zendikar zaczął do niej przemawiać, chcąc nakłonić ją, by skorzystała z mocy artefaktu do uleczenia planu. Targana wątpliwościami Nissa ostatecznie decyduje się go aktywować. Nastąpił błysk i wszystkie żywiołaki padły.
Na szczęście tylko na chwilę, a cały plan zaczął się powoli uzdrawiać. Jednak nie na kształt wyobrażonego przez Nahiri porządku, a jako dziki, naturalny świat z wizji Nissy. Jednocześnie artefakt stracił moc i wygasł. Nie mająca czego tu szukać, Nahiri ewakuowała się, a Jace z Nissą rozstają się, nie wiedząc do końca, czy nadal są przyjaciółmi, czy też nie. Kurtyna. Koniec bajki. Mam lekki problem z tą historią, bo bohaterowie co chwilę zmieniają strony i nie do końca wiadomo, kto jest zły, a kto dobry. Nie wiemy, czy jeśli Nahiri użyłaby artefaktu, to efekt byłby niszczycielski, czy po prostu niezgodny z koncepcją Nissy. Całość jest okej, ale czytając tę opowieść cały czas miałem wrażenie, że mamy do czynienia z fillerem. Mam olbrzymią nadzieję, że wrócimy do wielkich, epickich historii z poważnymi villainami, a nie wędrowcami zachowującymi się jak nastolatki i wyrywającymi sobie nawzajem silniki, czy tam też cukierki. Gdzieś za rogiem czai się przecież Tezzeret. Nie wiadomo co z Lilą czy Garukiem. Przypominam, że Davriel ma w głowie Elder Spell. Ravenman nie został wyjaśniony. No dalej, Wizardzi, dawać mi tu jakiś poważny plot twist. Tymczasem widzimy się za tydzień. Cześć!